Szaleństwo i euforia w Wiśle. Piotr Żyła po raz drugi został mistrzem świata w skokach narciarskich i najbardziej utytułowanym polskim skoczkiem w historii.
I tak wyskoczyłem. E, można powiedzieć, taki no, dobry, no, dobry skok, <laughs> dobry.
Dobry? No rewelacyjny skok.
No, no, poszło tam wszystko, tam nic nie było ten myślane tam, no było tak, e, to było, to był taki skok, można powiedzieć, no taki z lepszych, bo go nie pamiętam.
W słoweńskiej Planicy Piotr Żyła obronił tytuł indywidualnego mistrza świata na skoczni normalnej. Ostatnią osobą, która dokonała tego wyczynu, był Adam Małysz dwadzieścia lat temu. Technologia dla bezpieczeństwa na drodze. Specjalne anteny pozwalają wykryć uchybienia w pracy przewoźników, zanim na drodze dojdzie do tragedii. Inspektorzy z naszego województwa przeprowadzają kontrolę tachografów w pojazdach ciężarowych, między innymi na autostradzie A cztery.
Wykonujemy zdjęcia, pobieramy dane i sprawdzamy, czy wszystkie dane, które były zarejestrowane w tachografie, zgadzają się z danymi rzeczywistymi, czy są jakieś nieprawidłowości.
Dotyczy to ciężarówek i autobusów wyposażonych w tak zwany tachograf inteligentny, który rejestruje między innymi prędkość i przejechaną przez pojazd drogę. Niebawem zakres działania systemu zwiększy się o możliwość sprawdzania czasu pracy i odpoczynku kierowcy. Inspekcje drogowe we wszystkich krajach Unii Europejskiej mają czas do sierpnia przyszłego roku, by wprowadzić tę technologię. Za nami trzysta sześćdziesiąty siódmy dzień rosyjskiego ataku na Ukrainę. To dla Caritas Polska i diecezjalnych ośrodków trzysta sześćdziesiąty siódmy dzień pomocy. Rozpoczęli ją, gdy pierwszy pocisk trafił za wschodnią granicę. Kontynuują, choć zaangażowanie darczyńców osłabło. Dla uchodźców niezmiennie organizują wyprawki, zapewniają dach nad głową, szukają pracy. Z tym samym zapałem uruchamiają kolejne punkty pomocy. Rok po agresji na Ukrainę i potężnym eksodusie potrzeby wciąż są duże. Wielu Ukraińcom kończy się możliwość przebywania w darmowych, prywatnych kwaterach.
Cześć i chwała bohaterom. pierwszego marca będziemy obchodzić Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Z tej okazji w Bytomiu już po raz siódmy odbył się bieg patriotyczny, który miał na celu upamiętnienie wszystkich, którzy oddali swoje życie w obronie ojczyzny. Teraz w aktualnościach komunikacja bez słów, a przynajmniej tych wypowiadanych na głos. W Sosnowcu powstał projekt edukacyjny Zamigajmy, którego inicjatorką jest pięcioletnia Jagoda. Celem projektu jest nauka podstawowych zwrotów w języku migowym w przedszkolach i uwrażliwienie dzieci słyszących na osoby głuche. Chętnych nie brakuje, to dobra zabawa i wiele korzyści. Nauka migowego ćwiczy spostrzegawczość, pamięć i koordynację ruchową. Na koniec porąbka. Klub Morsów Beskid Mały zorganizował na kaskadach potoku Wielka Puszcza wspólne wejście do lodowatej wody pod hasłem Morsujemy dla Pawełka. Beskidzkie morsy wspierają w ten sposób akcję zbierania funduszy na leczenie ciężko chorego jedenastoletniego syna swojej klubowej koleżanki.
Pokój na poddaszu to niezwykłe miejsce pełne uśmiechu, dobrego humoru i ciekawych gości. Nie brakuje również dobrej muzyki oraz telefonów od naszych widzów, na których czekamy codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiętnastej dziesięć na antenie telewizji Katowice. Serdecznie zapraszam.
To jest najnowszy serwis informacyjny.
Dzień dobry, Urszula Sokołowska, zapraszam na serwis T V P trzy Info. Zaczynamy.